Siema, siema, dzisiaj widzimy się na minemc, czyli na serwerze, który będę cały czas nagrywał tak naprawdę już teraz, już raczej z Crafteda rezygnujemy. No i co, chciałem wam przedstawić, że będzie to tryb easyhc, no i że start odbędzie się w sobotę o godzinie 18, tak jak widzicie teraz na ekranie. Pierwsze 3 dni edycji poświęcimy na diamentowe sety oraz od razu od startu można zakładać gildię, kity oraz premium case. No i będzie to włączone 2 godziny po starcie. Border mapy wynosi 1000 na 1000 kratek. Będzie dzięki temu łatwo znaleźć miejsce na gildię oraz na klepę. Jeśli chodzi o schowek, to wygląda on następująco. 2 koksy, 12 refili, 4 perły oraz 1 totem. Jeśli chodzi o TNT, to będzie włączone od poniedziałku. No i oczywiście wbijajcie na Discorda minemc, teraz widzicie na ekranie link oraz pamiętajcie, że jest tam konkurs. No i teraz przechodzimy do komend.
A broken glass while I'm thinking in my head. I mind my own, I don't even break a sweat. Oh.
Na serwerze jest wybierany enchant, więc dzięki temu będzie szybko można zenchantować seta i udać się na klepę. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o wszystkich linkach, które macie w opisie oraz pamiętajcie o konkursie na Discordzie. No i o tym oczywiście, że start jest o godzinie 18 w sobotę. Dziękuję za uwagę, pa pa.